Słowo Boże na dziś. Czwartek 11 grudnia 2025 roku. Wspomnienie Świętego Damazego I, Papieża. Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Ja, pan, twój Bóg, ująłem twą prawicę, mówiąc ci: Nie lękaj się, przychodzę ci z pomocą. Nie bój się robaczku Jakubie, nie Izraelu. Ja cię wspomagam, mówi pan odkupicielem Twoim święty Izraela. Oto ja przemieniam Cię w młocarskie sanie, nowe o podwójnym rzędzie zębów. Ty zmłócisz i pokruszysz góry, zmienisz pagórki w drobną sieczkę. Ty je przewiejesz, a wicher je porwie i trąba powietrzna rozmiecie. Ty natomiast rozradujesz się w Panu, chlubić się będziesz w świętym Izraela. Nędzni i biedni szukają wody, a jej nie ma. Ich język wysechł już z pragnienia. Ja, Pan, wysłucham ich, nie opuszczę ich, ja, Bóg Izraela. Każe wytrysnąć strumieniom na nagich wzgórzach i źródłom wód w pośrodku nizin. Zamienię pustynię w pojezierze, a wyschniętą ziemię w wodotryski. Na pustyni zasadzę cedry, akacje, mirty i oliwki. Rozkrzewię na pustkowiu cyprysy, wiązy, Bóg szpan obok siebie. A żeby zobaczyli i poznali, rozważyli i pojęli wszyscy, że ręka Pańska to uczyniła. Że święty Izraela tego dokonał. Oto Słowo Boże. Psalm 145: Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Będę cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Niech cię wielbią, panie, wszystkie Twoje dzieła, i niech cię błogosławią, Twoi wyznawcy. Niech mówią o chwale Twojego królestwa, i niech głoszą Twoją potęgę. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Aby synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa, królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie. Pan jest łagodny i bardzo łaskawy. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Niebiosa, spuśćcie sprawiedliwego jak rosę, niech jak deszcz spłynie z obłoków. Niech się otworzy ziemia i zrodzi zbawiciela. Alleluja, Alleluja. Alleluja. Słowa Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Zaprawdę powiadam wam, Między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. A od czasu Jana chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Wszyscy bowiem prorocy i prawo prorokowali aż do Jana. A jeśli chcecie uznać, to on jest Eliaszem, który ma przyjść. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto Słowo Pańskie.